Największe promocje w historii mojego kanału. Do końca sierpnia, nawet pięćdziesiąt procent taniej. Zapraszam po moje książki na infouprawa kropka p l i na Allegro. Cześć, witam na kanale Infouprawa. Znajduję się teraz w ogrodzie Marzeny i Stefana, moich widzów, i chciałbym pokazać ich ogród z perspektywy ludzi, którzy pierwszy raz uprawiają warzywa. Popytamy się Stefana.
Witam serdecznie. Witam, Tomku. Jest to wspaniałe uczucie móc w ogóle wystąpić na Twoim kanale, za co dziękuję przede wszystkim.
Bardzo mi miło. No i teraz, Stefan, chciałem się Ciebie zapytać, bo tutaj mamy trochę warzyw. Najpierw przedstaw, co tutaj masz za warzywa. Najpierw tutaj po lewej.
Po lewej widzimy patisona, tutaj dalej po prawej od patisona cukinia zielona, cukinia żółta. Niesamowicie rosną. Jestem w szoku w ogóle, że, że jest to tak wspaniałe uczucie patrzeć na to, jak to rośnie, dojrzewa. Każdemu polecam i naprawdę jest to wielka, wielka radość. Tak jak Tomek zresztą ze swoją wspaniałą pasją to przekazuje, tak no, ucząc się od niego.
Jest mi bardzo miło. I tutaj właśnie chciałem się spytać, jak z perspektywy człowieka, który pierwszy raz ma swoją dynię, pierwszy raz ma swój arbuz, pierwszy raz jadł pomidory takie swoje z krzaka, jakie to jest uczucie? Czy yy, na przykład pomidory, które teraz o tam, to tam sobie teraz pokazuję, czy ich smak jest inny od tych sklepowych? Jaka to jest radość właśnie jeść swoje pomidory?
To jest niesamowity smak, przede wszystkim nieporównywalny z żadnym zakupem w żadnym sklepie. Eee, radość z uprawy to jest coś fantastycznego. Tak jak powiedziałem wcześniej, polecam każdemu. Eee, smak jest niesamowity. Czy to jest pomidor, czy to jest ogórek, czy jakiekolwiek inne warzywo, typu nawet rzodkiewka, czy cokolwiek. Nawet dla mnie to jest wszystko zawsze aż, bo nie da się tego porównać z żadnym sklepowym, można powiedzieć, warzywem. Mało tego, nawet dzisiaj miałem taką sytuację, że no, byłem zmuszony gdzieś tam kupić sobie pomidorka w pewnym dyskoncie, nie będziemy wymieniać nazwy, no to, to jest bez porównania w ogóle, tak? Sam wygląd, sam wzrost od sadzonki, od nasiona do wyprodukowania, że tak powiem w cudzysłowie, troszeczkę warzywa, które już, można powiedzieć, jest dojrzałe, no to to jest coś pięknego, naprawdę, to polecam każdemu. No musimy dbać o wszystko, tak? Zwracać uwagę na każdy, można powiedzieć, wygląd danego warzywa czy rośliny. Ciągle się uczę, ciągle gdzieś tam nabywam tej wiedzy, więc jest jej coraz więcej. No ale to jest wspaniałe, to jeżeli kogoś to cieszy, to, to, to można powiedzieć, że tym nawet żyję, prawda?
Mhm. Tutaj masz grządki podwyższone i wiem, że miałeś tutaj różne warzywa już. Co już pozbierałeś sobie w tym, w tym roku i co tutaj właśnie na tych grządkach masz?
Na tej grządce tutaj akurat wcześniej rosła sałata, sałata rzymska i sałata masłowa. Natomiast teraz niedawno posiana rukola i posiana roszponka. Tutaj roszponka troszkę słabiej.
Spójrzmy sobie też tutaj na tą kalarepkę, jakie bardzo ładne. O, zobaczcie sobie.
Tak,
I tutaj buraki, buraczki, sałata, koper. Siałeś teraz koper.
tak, tak, tak. Tutaj jest koper, który już jest, ładnie rośnie. W innym miejscu dopiero gdzieś tam sobie kiełkuje, ale tak, jak najbardziej miesiąc, jak najbardziej wskazany, więc korzystam.
I co jeszcze z tych warzyw sobie zjadłeś? Wiem, że jeszcze będziesz jadł teraz arbuzy. I y, jakie są oczekiwania wobec tych właśnie, y, wobec tych warzyw? Widzę, że tutaj jest jeden arbuz, tutaj jest jeszcze następny. Wiadomo, że mamy też warzywa chore, jednak jak na pierwszy raz to naprawdę to wygląda bardzo dobrze. Ja jestem bardzo zaskoczony, bo też tutaj należy wspomnieć, że ziemia ma tu bardzo duże znaczenie.
Dokładnie. Wcześniej był tutaj trawnik. Ziemia została, gleba została przekopana, natomiast tutaj każde warzywko jakby, sadzonka, zrobiłem według, wykonałem tutaj plan, można powiedzieć, według porad Tomka właśnie, czyli dołek, prawda, dobra żyzna, dobra gleba po prostu, tak, plus obornik granulowany bydlęcy i na tej zasadzie zostały po prostu posadzone sadzonki, które, no, miałem wątpliwości co do ich wzrostu, bo gleba jest tu bardzo ciężka, e, gliniasta, natomiast według porad, które otrzymałem, okazało się, że rewelacyjnie e, rosły. No teraz, tak jak tutaj Tomek wspomniał, troszeczkę to słabiej wygląda, no ale no też pewne choroby, szkodniki, można powiedzieć, zrobiły swoje, tak?
Według mnie wygląda to naprawdę bardzo dobrze i tutaj chcę właśnie podkreślić, że nawet początkujący może uprawiać warzywa, nawet na kiepskiej glebie. Tutaj dołek został przygotowany punktowo. A wiem, że było też część warzyw, na przykład były, był czosnek, który wyglądał już gorzej, bo miał go, gorszą glebę. Natomiast tutaj to wygląda naprawdę bardzo dobrze, bo gleba została przy, przygotowana punktowo. Nawet jak to jest właśnie kiepska gleba po całości, to punktowo zostało to bardzo dobrze przygotowane. Sadzonki też były bardzo dobre i to naprawdę rośnie też dosyć dobrze.
Przede wszystkim dziękuję Tomku za miłe słowa związane tutaj z tym poletkiem, które jest teraz. No powiem w ten sposób, że rok temu gdzieś tam zaczynałem jakąkolwiek przygodę, były powiedzmy czynione testy, jeszcze skrzyni podwyższonych grządek nie było, Były jakieś, no nazwijmy to pierwsze, no dość marne, ze względu przede wszystkim no, raz na jakość gleby, a dwa też no, na niewielką wiedzę, nazwijmy to. No te plony były bardzo mizerne, ale, ale po prostu no, to był, to był gdzieś powiedzmy taki rok testowy. Teraz wiedza jest troszkę większa, aczkolwiek tak jak mówię, no, uczę się ciągle i będę, pewnie będę uczył się jeszcze bardzo długo, z czego się zresztą cieszę, bo, bo po prostu to lubię.
To jest właśnie najważniejsze, lubić te uprawy. I tutaj masz sporo warzyw, ale tutaj masz jeszcze bardzo fajne krzewy owocowe. I czy za rok planujesz powiększenie tej uprawy? Tutaj mamy boróweczki. Czy będzie ich więcej, czy będą jeszcze jakieś inne krzewy, jak tu na przykład mamy porzeczki i jeszcze kilka właśnie innych krzewów owocowych. Czy będą drzewa, czy właśnie masz takie aspiracje?
Czy będzie więcej krzewów owocowych? Jeszcze tego nie wiem. To zobaczymy w przyszłym roku. Chciałbym mieć, natomiast no też troszeczkę miejsce gdzieś tam powiedzmy z pewnych względów ograniczone. Co do drzewek, myślę, że, że będą dwa drzewka karłowe. Jeszcze zastanawiamy się nad rodzajem, nad owocem, ale, ale jest taki plan. Co do krzewów, jeszcze, jeszcze tego nie, nie jest to jeszcze do końca sprecyzowane. Jeśli chodzi natomiast o plany na przyszły rok i uprawę warzywek, no to przede wszystkim chciałbym tutaj jakby zacząć od samego początku, czyli od sadzonek. Jest w planach tutaj tunel foliowy właśnie, taki trzy na cztery na sam początek i, i tutaj właśnie zacząć jakby od samego początku niektóre warzywka, niektóre wysiewać dalej oczywiście, natomiast jeżeli się tylko da, to od sadzonek. Grządki podwyższone będą, co w nich dokładnie będzie, będę starał się jak najwięcej tutaj właśnie wykorzystać i miejsca, i przestrzeni, żeby no jednak jak najwięcej tej różnorodności po prostu tutaj mieć, jeśli chodzi o, o warzywa. Natomiast jeśli chodzi o to miejsce, gdzie obecnie jest dynia, cukinia, tutaj patison, jeszcze nie mam sprecyzowanych do końca planów, ale przykładowo też w planie jest siatka, tutaj postawienie siateczki właśnie, ogórki gruntowe, no to bardzo lubię właśnie, niestety w tym roku tutaj choroba spowodowała, że no nie do końca udała się uprawa, natomiast kilkanaście, dziesiąt sztuk na pewno udało się zebrać, z czego jestem bardzo zadowolony, bo były przepyszne, więc polecam jak najbardziej ogóreczki, piękna sprawa.
Ja powiem tak, jak na pierwszy rok upraw to jest to bardzo, ale to bardzo dobry wynik, więc tutaj gratulacje. Powiedz coś jeszcze o tej dyni. Jaka to jest dynia, czy już ją kosztowałeś i jakie są twoje wrażenia?
To jest odmiana Hokkaido. Niestety jeszcze nie próbowałem, natomiast no, plan jest już w najbliższej przyszłości zebrać, gdyż no, już są gotowe do zbioru. Wyglądają pięknie. W ogóle ja jestem w szoku, że z jednego, z jednej sadzonki, z jednej rośliny jest w stanie urodzić się, w cudzysłowie, tyle, tyle warzyw, tyle dyń, które no, od samego początku były piękne, no teraz są fantastyczne, <laughs> a za chwilę spróbuję, jak smakują, także no to jest piękna sprawa, naprawdę to.
A arbuz w Polsce da się wyhodować? Jak widać tutaj właśnie się da i to bez, bez osłon. To jest też dobra wiadomość właśnie dla tych, którzy no, podchodzą do tego, a nie uda mi się, nie uda mi się dynia, nie uda mi się arbuz i tak dalej. Przy wiedzy, jak przygotować glebę, przy wiedzy troszeczkę, jak te warzywo uprawiać, to naprawdę można mieć choćby takie właśnie arbuzy w Polsce. I wiem, że jesteś z tych arbuzów dumny, spodziewałeś się, że w tym roku będziesz miał tutaj właśnie takie cuda.
<laughs> Powiem tak, absolutnie się nie spodziewałem, jestem tutaj w szoku, jestem bardzo dumny z tego, że się, że tak powiem, potworzyły takie wspaniałe arbuzy, bo dla mnie to jest widok fascynujący. No cóż, no można powiedzieć, że arbuza znałem z półki sklepowej, nie miałem bladego pojęcia, jak wygląda ich uprawa. Odkąd mam możliwość jakby no, uprawiania właśnie warzyw, spróbowałem również i z arbuzem, i z dynią, i z cukinią i naprawdę no, na początku nie wierzyłem, że może coś więcej z tego być. Tak naprawdę też, no, biorąc pod uwagę stan gleby, jaki tutaj był, dość ciężki, ale tak jak to się rozwijało, tak jak te arbuzy wzrastały, to jest coś pięknego. Teraz jest efekt zdumiewający, jestem nieprawdopodobnie dumny, a też nie, nie, niedługo będę mógł spróbować tych wspaniałych e, arbuzów, więc no naprawdę tutaj, jeśli chodzi o samą uprawę, polecam, jeżeli ktokolwiek, ktoś ma miejsce, możliwość e, zastosować wspomniany sposób, nawet jeżeli ma gorszą glebę, wystarczy naprawdę miejsce i, i może cieszyć się z kilku arbuzów na jednym krzaku, a naprawdę tu są, tu jest dosłownie, tu są trzy sadzonki, trzy krzaki. Na każdym z nich jest przynajmniej jeden, jeden owoc. Także świetny, świetnie, po prostu to jest fantastyczne.
No to jeszcze przejdźmy do cukinii. Widzę, że jeszcze troszkę ci ich zostało. Tutaj mamy jeden, dwa, trzy, cztery sztuki. Tutaj trzy. Kosztowałeś już?
Tak, cukinię udało mi się skosztować. Tak jak każde praktycznie poprzednie warzywo, jak każde warzywo, którego próbowałem z własnej uprawy, smak rewelacyjny, nie do, że tak powiem, skopiowania z warzyw kupowanych, można powiedzieć, w sklepach.
Zarówno żółta, jak i zielona cukinia, świetne w smaku. No, można tutaj bardzo wiele z nich e, zrobić, wytworzyć różne potrawy. Także no, tylko korzystać z takich darów, można powiedzieć, natury, e, uprawianych własnoręcznie, to nie dość, że daje satysfakcję, to jeszcze nas po prostu tutaj e, później, można powiedzieć, żywi, tak? Także no, tym bardziej smak nie do zastąpienia, tak jak mówię. No i co, no tylko polecam i zachęcam, jeżeli tylko ktokolwiek ma możliwość, to naprawdę tutaj gorąco zachęcam.
Więc podsumowując, bardzo mi było miło u Stefana gościć. Piękny ogród, warzywny, kwiatowy, owocowy. Nic, tylko właśnie się cieszyć właśnie z takich swoich upraw. Dziękuję bardzo, Stefan, i dziękuję bardzo, Marzena.
Ja dziękuję, Tomku, również Tobie i każdemu polecam uprawę warzyw, bo jest to satysfakcjonujące i sprawiające mnóstwo radości. Dziękuję.
Dzięki i serdecznie Was pozdrawiam. A tu kokos! Biegnie, biegnie, biegnie!